Hej, hop! I razem! Razem, panowie, razem, no nie... W kupie siła! Tam kibice idą zawołać, żeby pomogli?
Nie no, pomożemy jak trzeba, to pomożemy. No.
Panowie, pomóc może?
Że pomocy potrzebujecie!
Razem!
Razem! Damy radę, panowie!
Hej, hop! Hej, hop!
Hej, hop! Hej, hop! Mamy co robić. Śmiejemy się.
Jak do widzenia, no co pan?
Jak to? No my zaczęliśmy dopiero. No, super, no super po prostu.
To teraz ich pooglądamy w akcji.
Nie deptać zieleni.
Gwiazdy YouTube jutro.
Są gwiazdami, no wiesz.
Dokładnie. Teraz tacy mądrzy.
Najlepsi są ci w kominiarkach, się wstydzą. Wstydzą się.
Ale na takich napakowanych wyglądają w tych ochraniaczach, a tu widzę, że z siłką
Dlatego zakryli twarze.
Dawaj!
lipa.
Dawaj!
I hop!
Dawaj! Uwielbiam, uwielbiam, no przecież nie ma lepszych.
Asfalt się skończył i chuj.
4x4 ma, przecież to jest transit, to jest, nie ma lipy.
A może mandat za zniszczenie mienia publicznego?
Tak!
No ja bym wystawił chętnie mandat za zniszczenie mienia publicznego.
Kręć tam, kręć Andrzej!
To murawa z narodowego.
Panie Michale, proszę wyciągnąć bloczek i mandat. Co mówię? Dobra.
Ale panią to dziwi?
Linę mają! Widzisz tam? Linę wyciągnęli.
Hop!
Ej, op! Ej, op! Ej, op! Op!
Ale ci...
Ej, op! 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 Pięknie, pięknie. Cudownie, no to jest cudownie.
Policję! Zadzwońcie po policję!
Po policję! Zadzwońcie po policję!
Zadzwońcie po policję! Zadzwońcie po policję!
Zadzwońcie po policję! Zadzwońcie po policję! Przecież bajka.
O, tam pan dróżnik przyszedł!
Tak, jest lina, lina jest. Tak. Przecież bajka, no najlepsi są w kominiarkach.
No ale nie.
Są kurwa, no wstydzą się chłopaki.
No ale głupio im.
Nie jest fenomen, no piękne no. 11 listopada, no, na tym to polega, no.
Ja czekam na jakiś ciekawszy Ja tam
Tak się bawimy.
Razem! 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 Razem!
Ale genialnie, ja, naprawdę, ciężko uwierzyć w to naprawdę.
Sami z siebie będą ciągnąć.
A, no.
Tak, jak ktoś myśli, że jest...
A spierdolnie lina i kogoś zabije, bo to poleci metalowe. Pogotowie torowe, no. Pierdolnie, zaraz.
To jest demonstracja siły. To jest demonstracja siły. Ciągnij, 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 ciągnij!
On to tak rozkopie teraz? Tak. Przełożenie o inny słupek.
Razem! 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 O! Ale! Ale!
Hańba! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden!
Płacić za szkody!
Zadzwońcie po policję!
Na pocieszenie mam naklejki!
O, naprawił!
Płacić za szkody!
Hop, hop, hop! Kto nie skacze, też policji! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, też policji! Hop, hop, hop! Hop, hop, hop!
Dawaj, asystent!
O, wszystko rozkręcono. Jeszcze trochę. O, kolejne.
Centralnie pod oponę miał włożył, a nie z boku.
Kazałeś, to włożył, się nie odzywaj teraz. Zrobił swoje.
O, tam się zaraz
Może na wstecznym?
Praca wymaga myślenia!
Dokładnie.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Chciał dobrze!
Jeśli bo trzymam radiowóz.
A po to? A, wsadzili się na tory.
No.
O, tyle zamieszania.
Bo jaką masz kamerę, to pokaż.
Panie sierżancie, awansu nie będzie.
Nie, no pewnie, że nie będzie.
Nie wykolei się?
No już nie naciskaj.
A co postawicie chłopakom?
Wszystko!
Co dostaną chłopaki z tramwaju? Tak. Po flaszce dla każdego.
Gdyby to był mój ojciec, to bym zabił was.
Dostaniecie coś?
No ale robisz zdjęcia czy nie? No rób, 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 napierdalaj.
Dobrze, idź sobie, idź już.
No, jak?
Idź sobie.
Ale dlaczego mnie obrażasz?
Nie, tylko mówię, żeby szedł, nie rozmawiaj ze mną. Bo nie mam przyjemności z tobą rozmawiać.
Ale dlaczego mnie obrażasz? Tak samo jak ja. Ja dlaczego mnie...
Milicja, ten pan mnie tu zaczepia. Może podmuchamy w alkomat.
A no dobrze, no, a. No.
No.
To ciekawe, jest moja taka sama jak pana. Okej. Jest pan chujem.
Niech pan tak nie mówi o milicji. Razem! Hamulec! Hamulec! <laughs> Razem! Razem!
A pan jest wieśniakiem.